Tola i ja, od zawsze jesteśmy. Tola i ja, od zawsze tu jest. Tola i ja, od zawsze się kochamy. Tola i ja, to jest mój najlepszy gest. Tola i ja, ja jest mój przyjaciół. To ja i ja, to jest moja siostrzyczka. Tola i ja, od zawsze się kochamy. Tola i ja, to jest mój ja siostrzyczka. Tola i ja, od zawsze się kochamy. Tola i ja, od zawsze się kochamy. Tola i ja, od zawsze się kochamy. Tola i ja, na zawsze się kochamy. Tola i ja, do końca swoich dni. Tola i ja, na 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 na. Bye bye, bye bye.